Dzień dobry, nazywam się Daniel Mielnik, jestem dietetykiem klinicznym. W dzisiejszym materiale chciałbym Państwu przedstawić 5 kluczowych nawyków, które będą wspierać nasze zdrowie. Podstawowym nawykiem, który powinniśmy wdrożyć, to jest regularna aktywność fizyczna i powinna ona wynosić w ciągu tygodnia około 150 minut średniej aktywności fizycznej lub 75 minut intensywnej aktywności fizycznej i ta aktywność powinna być dopasowana do naszych potrzeb, do naszych możliwości i do naszych chęci. Kolejnym istotnym elementem w dbaniu o własne zdrowie jest prawidłowa, zbilansowana dieta. To znaczy należy ograniczyć cukry, ograniczyć sól i wysoko przetworzone produkty żywnościowe. Należałoby spożywać więcej warzyw i owoców i wypijać co najmniej 2 litry wody dziennie. To są podstawowe elementy, które już na początku mogą dobrze wpłynąć na nasze ciało. Musimy także pamiętać o odpowiedniej ilości snu, gdyż to podczas snu dochodzi do regeneracji naszych komórek, do usuwania toksyn. Odpowiednia ilość godzin snu mieści się w zakresie od 7 do 9 godzin. Należy jeszcze zadbać o właściwą higienę snu, to znaczy odpowiednio zaciemnione pomieszczenie, dobrze wygłuszone. Nie powinniśmy mieć w tym pomieszczeniu ani telewizorów, no i telefonów. Powinniśmy też zadbać o odpowiednią temperaturę pomieszczenia. Współcześnie mamy bardzo duży problem ze stresem. Społeczeństwo jest bardzo obciążone różnymi stresorami, dlatego należy nauczyć się odpowiednio zarządzać tymi emocjami. Wskazane będzie tu korzystanie z różnych technik relaksacyjnych, jak medytacja, joga i aktywność na świeżym powietrzu. Należy również pamiętać, że do dbania o własne zdrowie zalicza się regularne badania. Powinniśmy regularnie wykonywać morfologię krwi, lipidogram oraz zgłaszać się do lekarza w sytuacjach, kiedy coś nas niepokoi z naszym zdrowiem. Aby zadbać o własne zdrowie, zapraszam na konsultację ze mną do Centrum Medycznego Unicardia, Unimedica, Uniestetica.